Tutaj moja legitymacja. Poproszę twoje dokumenty. Znaczy tego dowód osobisty.
Cześć.
No możemy się też przywitać. Ale jednak poprosimy też bym dowód osobisty. Dobrze. Dicher Vandal. Dobrze. Dnia 25.06.2025, godzina 12:16. Rozpoczynamy przesłuchanie pana Dichar Vandal. Informuję cię, że całe przesłuchanie będzie nagrywane poprzez mojego bodycama. Dobrze. Przejdźmy do konkretów. Na co chcesz się sprzedać?
Na organizację przestępczą łamane na rodzinę Kudra.
Mhm. A jaką masz tam rangę?
Zastępca V-lidera.
Aha. Dobrze. Czy mógłbyś mi powiedzieć, kto jest liderem?
Noah Burak.
No, Burak.
Noah Burak.
Czyli, a ty jesteś tam w zarządzie, tak?
Tak.
Dobrze, a ktoś jeszcze?
George Choinka.
Mhm, George Choinka.
American Alphabet.
Mhm.
Żubr Wandal. To są V-liderzy.
Dobrze. To powiedz mi jeszcze... Ja pierdolę. Czekaj, przepraszam, sobie wyciszę szybko. Dobrze. Jeszcze jedno cię zapytam. Czy planujecie też jakieś akcje, czy coś?
Tak, regularnie.
Przy tym czasie?
Teraz na dzień aktualny nie, ale regularnie zajmujemy się atakami na Fort Zancudo, napadami na wyspę Cayo Perico, napadami na bank, napadami na sklepy oraz porywaniem wysokich członków służb porządkowych.
Mhm. Mhm. Czyli to jest taka wasza rutyna. Ciągle to robicie?
Nie ciągle, systematycznie, regularnie. Jakie plany są na dziś? Tego aktualnie nie wiem, bo nikt nic nie powiedział.
Mhm, dobrze. Hmm. A czy kontrolujecie jakieś tereny, czy nie?
Tak.
Mhm, dobrze. Co jeszcze tam? Macie jakiś duży zapas w magazynie? Bronie i tak dalej.
Bardzo wysoki.
Aha, czyli krótko mówiąc, macie bardzo duży asortyment magazynu.
Tak.
Mhm, dobrze.
Mogę podyktować.
Jasne, możesz.
A więc tak. Więc tak, posiadamy skrzynię z IRP US Army 3000 sztuk.
O kurde.
Skrzynia z bronią ciężki karabin 2400 sztuk.
O kurde.
Skrzynia z epinefryną 2293 sztuki. Materiały medyczne 700, to tam. Skrzynia z ciężką kamizelką kuloodporną 600 sztuk. Skrzynia z bronią karabinek MK2 to jest 200 sztuk i saszetki z glin 300 sztuk, ale resztę to posiadam na nagraniu, które nagrałem przez kamerkę w okularach. Tam jest o wiele więcej, ponieważ nie wyświetli się ilość, którą posiadamy w rezydencji, bo ponieważ nie wyświetli się, bo to jest w magazynie tylko i wyłącznie na lotnisku.
Aha. Czyli posiadacie też rezydencję?
Posiadamy rezydencję, a na rezydencji jest tego od chuja.
Dobrze. A gdzie macie siedzibę
Tu.
tej rodzinki?
Tu.
Mhm, dobrze. Albo, czekaj, albo chodź tutaj, pokaż mi tutaj na tej mapie.
Tu. Mogę wysłać jeszcze drogą mailową. Tak jest, Adasiem.
Jasne, jasne, no spokojnie. No tam też się skontaktujemy. A macie jakieś swoje barwy?
Tak, tak jak właśnie teraz wyglądam.
Aha, czyli fioletowa góra i czarny dół.
Fioletowo-czarne. Tak.
Dobrze, a macie jakieś nieruchomości? A propos tej rezydencji?
Posiadamy.
Jakie?
Dom 869. Magazyn trójka, pokój 45 oraz biuro 1, pokój 37.
Mhm. A co robicie z pieniędzmi zarobione na przykład z napadów i tak dalej?
George Choinka. Moment.
Jasne.
Tak, George Choinka wypłaca bilans, po czym sprzedaje je za walutę OOC, czyli Blik, łamiąc przy tym regulamin Real Money Trading.
Aha. A macie jakieś samochody, którymi się poruszacie?
Tak. Uwaga, dyktuję.
Jasne.
Nissan GTR, Progon F1, czyli McLaren P1, Pegassi Huracan Spider, no to czyli Lamborghini Huracan, jakiś Anis, taki driftowóz, helikopter Buckingham, Truffadle Hale, jakiś tam Bugatti, Steffenburgen Gender Norma, jakaś formuła, Pegassi Mitia, Benefactor S-Series, kolejny McLaren, Vapid Guardian, wózek golfowy, Rolls-Royce Shade oraz Ferrari jakieś takie wieśniackie.
Mhm. Mhm. A macie jakieś konto bankowe albo saldo, gdzie trzymacie te wszystkie pieniążki? Jeżeli tak, to mógłbyś podać kwotę, ile się tam znajduje aktualnie.
Na bilansie rodzinnym znajduje się 5 milionów.
Mhm. Dobrze. To może byśmy przeszli i byś mi poprzesyłałbyś mi tego z tabletu na Jaila.
Jasne.
Znaczy na Gmaila tam.
Jeszcze raz? Jasne, już wysyłam.
Na apkę.
Proszę tylko wysłać adres.
Jasne. A, ja panu mam wysłać apkę, czy pan wysyła? Halo, halo.
Chyba czekasz na aplikację. <clears throat>
Ja miałem tam wysłać gdzieś kropkę?
No, albo masz kropkę przed tym, albo w podwójnych nawiasach.
Gdzie?
W podwójnych nawiasach to napisz.
Proszę jeszcze raz powtórzyć.
No, no, no. Gdzie, co ja miałem zrobić? Bo tak nie dosłyszałem.
On cię spyta o twojego maila.
Wysłałem filmik z zwiadu oraz czynności, które przeprowadzam w tablecie.
Jasne. Dobrze. To mógłbyś mi dać tego, screeny z tego, z ewidencji magazynowej. Jakie terytoria macie? 50 tam członków możesz, no co najmniej tam 50 członków rodziny. Bilans i... Czekaj, tam było? Ewidencja magazynowa, tak. I jakimi pojazdami się poruszacie? Te pojazdy też.
To zostało tam ujęte oprócz chyba terenu.
Jasne.
Dodatkowo wysłałem zdjęcia z kontroli terytorialnej, jakie tereny posiadamy.
Jasne, widziałem. To tam jeszcze tylko bilans, ewidencja magazynowa. Nie bla bla bla, od razu informuję, że cały czas mam.
Wysłałem ewidencję, reszta jest na nagraniu, ponieważ w tablecie w ewidencji magazynowej nie wyświetla się zawartość magazynu rezydencji.
Mhm, dobrze. To chyba tyle, co chciałem wiedzieć. Chciałbyś tego być świadkiem koronnym?
Już jestem.
Aha, to ty jesteś świadkiem koronnym.
Tak.
No to właśnie chciałem ci powiedzieć, ale zacząłeś już robić to. On z Adamem tutaj rozmawiał.
Aha. Aha, to ty już jesteś, dobra. Dobra, to fajnie, fajnie. No to w takim razie... Co byś chciał za to, za te informacje?
Jak na razie to nic. Jeśli będą mnie gonić, to mnie obronicie.
Jasne, dobrze.
Tak, adwokat, jak ten adwokat się...
Czyli tak na razie chciałbyś po prostu obronę, tak?
Tak, jak ten adwokat, przypomnij mi, Juan się nazywał?
O, ja nie mam jego imienia. Mam jego ewentualnie numer buta z PDK.
Jaki adwokat może kojarzę?
8000 numer buta.
8000 numer buta, o kurde.
8800 coś tam.
A jakie miał tam imię?
Moment, zaraz może sobie przypomnę.
Właśnie, ja nie wiem.
A to był tak jako prywatny, czy jako taki...
Proszę mi dać chwilę. Z urzędu, moment.
Aha. Dany, ty tam żyjesz?
On sprawdź teraz, jak się nazywał.
Żyję, żyję, słucham uważnie.
Jasne, dobrze.
Aha.
Dominik Kaweli chyba.
Dominik Ewelin ja znam. Dobrze. Czyli głównie chcesz ochronę. Dobra.
Mhm.
To chyba tyle, nie?
Tyle.
Dobrze. To jak wchodzimy już tego, czy jak?
No chyba to.
No chyba ta, no. No to też ci bardzo dziękujemy za przekazanie tylu informacji.
Nie ma problemu.
No, to zakończamy przesłuchanie.